Witajcie, po raz któryś już nagrywam ten odcinek, nie chcę się liczyć tego nawet. Były małe problemy z nagrywaniem. Pogramy, ponubimy trochę i może wygramy. Chcę tylko teraz nie w jakieś mega liczne miejsce, na przykład jak Tilted, tylko jakieś jak, nie wiem, Srogi albo Szemrane. Nagrywam chyba po raz piąty albo szósty ten odcinek, już nawet się tak nie chcę go nagrywać. Ale dla was nagramy. Odbędzie się też dzisiaj live o 17:00, zapraszam na niego serdecznie. No i to tyle. I teraz do końca odcinka będziemy sobie siedzieć cicho, <laughs> w spokoju.
No.
A, tak, dokładnie, tak będzie. Podgłoszę cię trochę, o, okej. Spróbuję coś zrobić, jeśli ktoś jeszcze nie ma wygranej w tym sezonie, to zapraszamy, można dodać do znajomych, pomożemy chętnie. A, leniwa... Czy leniwą, czy zalew?
Mm.
Jesteś? Zalew już, teraz już zalew.
No, jestem.
Teraz już zalew musi być.
No, zaraz.
Za późno ogarnęliśmy. Nie wiem, będziemy robić jakiś konkurs na emotkę za 200? Wybraną, dowolną przez kogoś?
Może.
Dobra. No to będzie konkurs, ale to dopiero na live'ie, o. Na live'ie powiem, o co będzie chodzić.
Masz ratowanie, stary.
No to mogę zarabiać, tak. No to będzie konkurs na emotkę za 200 na ratowaniu.
No.
Chyba że ktoś będzie chciał, bo będą często takie konkursy, będzie, nie wiem, raz na 2 tygodnie.
Ej, drony są, stary. Chyba najlepsze na jednego drona.
Dobra, będzie taki konkurs raz na dwa... Dobra. Będzie taki konkurs raz na 2 tygodnie.
Albo nie.
Jeśli chce ktoś, to może kumulować... Boże. Nie umiem się wysłowić. Kumulować sobie może. To masz typa. Tam wieżyczka. O, sorry. O, tu masz. Nad sobą, centralnie. Podchodź do ciebie. Oberwał z 2,7. Ale on ma, wiesz, jeszcze sporo ma.
Serio?
On za 2,7. No nie, naprawdę. Boże Chryste, panie, jak my zrąbaliśmy teraz. Nawet maców nie miałem, szkoda. No przynajmniej ten leży, tak. Przynajmniej coś. Konkurs będzie za 200, na live powiemy, co będzie trzeba zrobić, żeby ten konkurs wygrać na 200. Wylosuję kogoś z komentarzy.
No, jeśli będą w ogóle.
To, jeśli będą komentarze, to... Jeśli będzie jeden komentarz, no to wiadomo, że ta osoba wygrywa automatycznie.
Może raz na cały sezon pojawi się taki konkurs na 2000 fałdolców na wybrany skin. Ale to nie wiem. To zależy od liczności osób na YouTubie, na moim koncie. Właśnie, jak ktoś ma jeszcze ratowanie, to może wbić do mnie. Też będzie konkurs jeszcze dzisiaj, teraz na odcinku zrobimy. Będzie konkurs na bronie. Co tam może być? Na jaki konkurs robimy? Dobra. Robimy na cukierkowy LKM 82 konkurs. Wystarczy tylko zasubskrybować, zostawić lajka i komentarz o nazwie chcę cukierkowego LKM-a. To jest całkiem dobra broń moim zdaniem. Dawaj na zgubne. Ale żeby to zdobyć, wymagane jest ratowanie, więc jak ktoś nie ma ratowania, to niech da szansę komuś innemu.
Wiesz, że wszystko słychać?
Simon, ja lecę sobie tutaj pod komórkę tą wielką, telefon. <laughs> Wydawało mi się, że on typ. O, dziwne wrażenie. Lecę do ciebie.
Wszystko słychać, nie wiem, czy wiesz.
Nie, u mnie tu ledwie słychać, no to może tam na odcinku będzie słabo słychać. U mnie bardziej słychać jaszczurkę, jak się teraz ty po terrarium chodzi, hałasuje. Nie chcę przestać. Dobra, masz typa jakiegoś, czy się tak zabudowałeś? Dobra, widzę niebieski automat, spróbuję. Ta, typy są, Simon. Domek.
Gdzie?
Domek. Ja tu szybko do automatu jeszcze biegnę.
Ale zaznacz go. Zaznacz go, który?
No tamten, zaznaczyłem już.
Tamten.
Hmm.
Tylko broń tak mamy średnio z broniami, co nie? Bo jak tam u ciebie?
No ja mam akacza i pompę.
No ja kacza i granatnik, no to niezbyt dobrze. Się łyknę. Jest taki wielki plus świecących skinów, że są kozackie, a minus jest taki, że strasznie są widoczne na mapie.
A widziałem tylko.
Dobra. W domku jest? Mogę mu granaty posłać, granatniki? A nie, tam jest. Podjeżdżamy? Masz po granacie, ej.
Czekaj, czekaj. Masz macy?
Masz. Masz, bierz to. Podjeżdżamy.
Masz macy, ale masz macy czy nie masz?
No, mam 5. W sensie 5 razem budowli mogę zrobić.
Dobra, dawaj. Czy jeden? Maloła, maloła. Za tobą.
Co jest? Aha, jeden powalony, drugi przeżył. F. Binora. A, do 50 przetrwałem. Nie, ja mam teraz jakieś takie małe miejsce. Poczekaj, jaszczurkę tylko na chwilę wyjmę. Bo się wkurzyła na mnie. No już, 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 tutaj, tutaj, tu, no, dobrze. Boże, szybę, czekaj, szybę z terrarium wyjąłem. No to fajnie.
Ja idę pograć ten na solo, bo jeszcze nie grałem.
Dobra, ja kończę odcinek, siema.